Hej, w tym materiale do After Effects i Mocha Pro pokażę Ci, jak możesz dodać jakikolwiek element na twarz swojego bohatera, swojej bohaterki w taki sposób, aby on nie był płaski, tylko aby brał kształt twarzy i wyglądał na niej dość naturalnie. Także zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Pierwsze co, to jak zobaczycie, mam już przygotowaną kompozycję, gdzie wrzuciłem po prostu twarz, na którą chcę dać jakiś element. Ważne to, że jeśli będziecie korzystali z Mocha, to ważne jest sobie na przykład z waszego ujęcia zrobić prekompozycję w taki sposób, aby ona się kończyła tutaj do końca, bo jeśli macie kompozycję, która będzie szła na przykład jeszcze minutę tutaj za widoczny timeline, to Mocha Pro będzie brało także jakby tą część, która jest niewidoczna na tym timeline, no i potem jakby w programie samym w Mocha Pro możecie mieć delikatny problem, aby wyczuć moment, w którym momencie trzeba skończyć tracking, aby wszystko było tu widoczne, więc warto sobie przyciąć tutaj wasze ujęcie i stworzyć sobie z tego Precompose Move All Attributes z Adjust Composition to Time Span. Dzięki temu ona będzie przycięta idealnie do tego momentu waszego czasu, który jest potrzebny. No i na drugiej kompozycji osobno wrzuciłem sobie element bez żadnego tła, który będę chciał wrzucić na twarz mojej bohaterki, więc mam naszą twarz, no i teraz musimy przerzucić sobie efekt Mocha Pro na nasz klip. Ważne jest to, że to nie jest właśnie ta darmowa Mocha, która jest dostępna w Afterze, tylko Mocha Pro jest jakby zewnętrznym pluginem, który zawiera te wszystkie bardziej zaawansowane elementy, które w darmowej wersji nie są dostępne, między innymi właśnie to, aby dopasować jakikolwiek kształt do e, naszej twarzy. Więc kiedy zwróciliśmy już na nasze ujęcie Mocha Pro, odpalamy Mocha Pro i zaczynamy zabawę, bo tak naprawdę całą robotę robimy w tym programie. Kiedy jesteśmy w programie, warto sobie upewnić się, że macie odpal-, odpalony widok przestrzeni roboczej jako Classic. Na samym początku często jest właśnie widok Essential, zwłaszcza w Afterze, no i dzięki temu przez to nie widzicie wszystkich opcji, które będą potrzebne do wykonania tego efektu. Więc kiedy mamy Classic, widzimy naszą postać i wybieramy sobie na tym timeline'ie jakieś miejsce, gdzie ten polik jest dość ostry i widać fajnie jego kształt, tak aby nie brać właśnie w takich momentach, które krótko trwają, jak tutaj, bo to jest moment, który krótko trwa. Jeśli na przykład oszacujemy, że w tym momencie nie do końca to siedzi, a nie mamy czasu, aby ręcznie poprawiać, to możemy sobie przyciąć właśnie w tym momencie i tutaj raczej spokojnie, bez problemu nam złapie tracking. Tutaj prawdopodobnie trzeba będzie ręcznie korygować, aby na pewno wszystko nam się działo. No ale okej, wybierzmy sobie jakiś moment, który idealnie łapie to, co chcę, aby złapał, czyli ten polik, na który chcę dać sobie dany element. Przybliżam sobie go, tak aby wiedzieć, co dokładnie chcę wyciąć, no i biorę sobie moje pióro. Teraz łapię polik w taki sposób, aby złapać też charakterystyczne elementy, wokół których łatwo będzie można strakować. Czyli tu mamy tutaj, jak widzicie, takie, nie wiem, czy to są jakieś delikatne piegi czy pieprzyki, no ale to właśnie bierzemy. Biorę z pominięciem włosów, bo włosy podczas nagrania często się ruszają i to może nasz tracking może zwariować, ale biorę ten kawałek tutaj ucha, aby on właśnie był łatwo do trackingu, bo tu mamy cień, który jest kontrastem, więc zobaczę, jak to pójdzie. No i łapię tutaj, gdzie także mam trochę cienia między twarzą, aby ją fajnie oddzielić. No i robię tutaj sobie, nie wiem, czy zrobić coś takiego i tak. Załóżmy, że na razie sobie zrobię to w taki sposób i prawym przyciskiem myszy odklikuję. No i mam już moją maskę tutaj przygotowaną. Mogę sobie wziąć Selection All in Spline i delikatnie tutaj sobie ją, tak jakby tutaj widzicie, e, zrobić taką bardziej zaokrągloną. No i dzięki temu ta maska wygląda teraz w taki sposób, jak widzicie, obejmuje nasz tutaj polik, no i także ten delikatny, kontrastowy punkt, który zobaczymy, czy był dobrym pomysłem, aby go złapać. Więc teraz dajmy sobie Surface i Grid i dopasujmy ten niebieskie elementy tak, aby kształt naszego polika zachował się. Więc możemy sobie na razie wyłączyć widok naszych punktów trackingu, no i zrobić tak, aby ten grid zawierał mniej więcej w przestrzeni, pokazywał to, jak ten polik wygląda w kadrze, czyli musimy tutaj programowi pokazać mniej więcej, jak ten polik tutaj w kadrze siedzi i dlaczego on ma taki kształt. Tak, aby po prostu ten grid zgadzał się tak, jakbyście przestawili sobie, <laughs> nie mam tutaj żadnej kartki, ale jakbyście sobie dali płaską kartkę przy głowie i ten grid pokazuje mniej więcej, w jakim przestrzeni ten polik się znajduje, więc tutaj robicie to na oko, tak abyście sobie mniej więcej wyobrazili, jak byśmy przełożyli kartkę, to jak ona byłaby umiejscowiona na tym poliku. Chyba inaczej tego się <laughs> wytłumaczyć nie da. Więc mamy coś takiego, załóżmy, że nie, to nie do końca jest to, co ja bym tu chciał osiągnąć. Chcę osiągnąć coś bardziej takiego zbitego. Coś takiego mi się wydaje, z delikatnym kantem do góry. Ok, jak coś, to zawsze można to poprawić w dalszej części materiału, więc możemy sobie włączyć widoczność naszych punktów. Surface mamy ustawiony, no i teraz tutaj na dole możemy sobie ustawić ilość pikseli, które mo- program użyje na dziewięćdziesiąt, czyli na dziewięćdziesiąt i zaznaczyć sobie opcję perspektywy, tak aby ten tracking brał nam także perspektywę. No i klikamy sobie tutaj track forward, aby nam wytrakowało do przodu. No i możemy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Widzimy, że tracking raczej sobie dobrze radzi w tym wypadku. Chyba mi się wydaje, że będzie w porządku. No i teraz z tego miejsca pójdziemy w tracking backward, czyli cofniemy się do tyłu, do tego bardziej e, trudniejszego elementu. Widzimy, że mój grid skręca. Nie wiem, czy to będzie dobry skręt. Chyba to nie będzie za dobry skręt. W taki sposób. Widzimy, że tu za mocno jakoś nam skręca, więc w tym momencie, gdzie nam tak mocno skręca, wyłączę sobie widoczność grid i poprawię sobie punkty trackingu. Tak jak tu widzicie, powstała mi zielona ikonka na naszym trackingu. Teraz to sobie delikatnie poprawiam, moje ucho zostawiam, tu wszystko inne się ładnie trzyma. Wyłączam punkty trackingu, punkt trackingu, daję surface, no i teraz ten surface trochę tutaj poprawię pod jego realną perspektywę. No, myślę, że tak będzie lepiej. Daję to i znowu dalej track backward i już widzę, że jest zdecydowanie lepiej. Daję sobie play, teraz nie tracking, tylko zobaczyć, jak to w czasie się nam zachowuje. Ok, mamy coś takiego. Tutaj na dole dość skacze, więc w miejscu, gdzie mamy tutaj, potem idzie tutaj, to ja sobie przeniosę pierw punkty trackingu, tak aby właśnie złapało tą dolną część w tym miejscu. Zobaczmy sobie, jak to w czasie tu wygląda teraz. Tutaj znowu źle łapię, więc podniosę to do góry. Puszczę sobie play, czyli jak widzicie, trzeba teraz dopasowywać ręcznie punkty, tak aby ładnie to złapało. I myślę, że od tego sobie kliknę track forward dalej. Tu sobie kliknę stop, poprawię sobie ten punkt i kliknę znowu track forward, tak aby tą korekcję zachować. Oddalę i puszczę sobie play.
Tutaj widzę, że jeszcze mi się gubi trochę, więc to tutaj poprawię. Jeszcze raz track backward. Im mniej punktów damy sobie, tym lepiej ta maska będzie się zachowywała. No ale czasami jakby nie unikniemy dodawania większej ilości punktów, więc nie ma też czasami się co z tym kłócić i czasami będzie trzeba zrobić to co klatkę, więc ja to wytrakuję backward i sobie pozwolę już zostawić efekt, który uzyskamy w tym momencie, tak aby już właśnie nie przedłużać za bardzo tego poradnika. Więc mniej więcej widzicie już, że to się koryguje w czasie i jak to możemy skorygować. Więc ja wyłączę podgląd tego, puszczę sobie play i zobaczyć, jak to zachowuje się w czasie. Myślę, że raczej będzie ok. Teraz sobie wyłączę widoczność tego i w Insert sobie wybiorę Insert Clip jako logo i zobaczę teraz, jak to logo w czasie mi tutaj wędruje. Czy wędruje mi dobrze? No nie ma tragedii. Można powiedzieć, że wędruje dobrze, więc wybierzmy sobie teraz grid trzydzieści trzy, aby dopasować te zniekształcenie twarzy tak, aby to, co damy na twarz, weszło nam idealnie, więc damy sobie grid na trzydzieści dwa i na samym początku przejdźmy sobie, dajmy sobie przezroczystość na około, załóżmy dwadzieścia pięć, tak aby lepiej widzieć to, co mamy. W Warp możemy sobie brać level pierwszy albo drugi, jak sobie damy Show Mesh, mesh to będziemy mogli zedytować naszą przestrzeń. Wyłączmy sobie Surface na ten moment. No i teraz, jak widzicie, mamy ten grid i za pomocą tych punktów musimy sprawić, aby go dopasować pod mniej więcej kształt twarzy, tak aby program zrozumiał, gdzie jest trochę bardziej wypukłe, gdzie jest bardziej wklęsłe. Więc wybierzmy sobie na sam początek może jedynkę, bo tu widzę, że jest dość prosta edycja, więc daję sobie tą część tutaj, tą część tutaj, tą tutaj, tą sobie robię trochę bardziej wypukłą w tą stronę. Teraz tą tutaj, że tu jest bardziej wypukły trochę polik, to trochę tutaj. Teraz widzę, widzę, że muszę dać sobie jednak level drugi trochę. Sobie zrobię tutaj oczywiście okrąg taki polika. Tutaj mamy kość, więc ona idzie mniej więcej tak, więc to musi być tutaj wypukłe. Potem tutaj wchodzimy głębiej. No i to dajemy także do przodu, aby perspektywa się zgadzała. Tu będzie ten najbardziej wypukły moment naszego polika. Tu będzie mniej wypukłe elementy. No i tak będziemy musieli przez ten klip dopasowywać sobie nasze ujęcie, aby program najlepiej zrozumiał, gdzie jest bardziej grubo, gdzie jest bardziej cienko. Zobaczmy coś takiego. Dajmy sobie show mesh, jak to wygląda w taki sposób. Puśćmy sobie play do przodu.
No i widzimy, że tutaj już nam uciekło trochę, ale mniej więcej grid trzyma się w porządku. Więc zobaczmy, gdzie jest ten moment, gdzie pierwszy raz nam to ucieka. Tu jest w porządku, tu nam ucieka, więc dajmy sobie show mesh od razu, jeszcze raz. No i teraz korygujemy to, podnosimy do góry i przesuwamy tak, aby nadal nam się zgadzało i było dopasowane mniej więcej do tego, co robiliśmy wcześniej, więc musimy też brać pod uwagę, jak to wyglądało wcześniej, bo to są jakby ruch mięśni, które mamy na twarzy i musimy udać ten ruch rozciągania twarzy i także jej kształtu, więc to nie jest, <laughs> jak się domyślacie, dość proste zajęcie i jest dość czasochłonne, ale chcę Wam właśnie pokazać, jak możecie sobie edytować to w czasie, aby jak najlepiej dopasować twarz. No ja sobie wyłączę na razie Show Mesh, puszczę sobie play, zobaczyć, jak to wygląda i widzę, że mi dół jeszcze bardziej się tu rozciąga. Tutaj go nie ma, więc tutaj Show Mesh znowu i ten dół tutaj skorygujemy sobie tak, aby tam też klatka kluczowa powstała w taki sposób. Zobaczmy teraz, jak to w czasie się zachowuje. Tu jest już w porządku, tu nam znika dalej, więc w tym momencie, gdzie jest w miarę porządku, sobie delikatnie poprawię, a tu, gdzie już w ogóle nie jest w porządku, sobie poprawię ten dół znacznie bardziej. Zobaczę, jak tutaj się to prezentuje. Widzę, że trochę mi uciekło w taki sposób. Ok. Dół cały czas delikatnie tutaj skacze. Tutaj mi uciekł, więc tutaj na samym końcu zrobimy najbardziej agresywną poprawę tego, co mamy na twarzy, bo tutaj jest już totalnie trochę inny układ, więc musimy pokazać tą głębię przejścia na kolejny bok. No i mniej więcej tak właśnie tutaj sobie z tym możemy poradzić. O, uciekło mi ten, więc łapię sobie maskę i teraz tutaj sobie poprawię. Tutaj zrobię te uwypuklenie, które było wcześniej widoczne. Tutaj te zaokrąglenie przywrócę na twarzy u góry. Zobaczmy, jak to się prezentuje w czasie. Ok, wyłączmy sobie Show Mesh. Dajmy play. Ok, no widzę, że to już pracuje. Tutaj na końcu jeszcze dół trochę wariuje, więc dajmy sobie Show Mesh. Zobaczmy, gdzie tutaj mamy jakiegoś wariata. Ok, tutaj delikatnie ten grid trzeba przyciągnąć. Tutaj też trochę wariuje grid.
Tutaj na środku też delikatnie. I po prostu ma za mało czasu, aby się przenieść do tego punktu i trzeba mu trochę pomóc. No ale okej, już nie ma takiej tragedii, jak mi się wydaje, chociaż tutaj przy tym obrocie pozycja delikatnie może się zmienić, więc dajmy trochę do tyłu. A tutaj delikatnie do góry. Okej. Tutaj jeszcze skacze na środku. Nie to, tylko tutaj. No i dobra, już nie będę właśnie dogłębiej, dogłębiej dopasowywał, bo już jakby taka podstawa, można powiedzieć, już jest, na której można zobaczyć, co będzie, więc widzimy tutaj dokładnie kształt polika. Widzimy tutaj, że to idzie do tyłu, mamy tak bardziej cienkie, a tu mamy bardziej grube te kwadraty i to oznacza, że w tym miejscu to jest bardziej uwypuklone. Więc teraz, kiedy już to mamy, to możemy sobie dać na comp, pójść na sam początek i opacity sobie dać tutaj na sto, <clears throat> tak aby było w pełni widoczne. Upewnijmy się, że nigdzie nam to opacity w czasie nie znika, bo może być tak, że jakaś klatka kluczowa tu powstała, no i trzeba będzie jeszcze raz to przenieść. Zaznaczmy sobie motion blur, upewnijmy się, że tu w widoku nie mamy włączonego, nie mamy włączonego i wybierzmy sobie tutaj opcję Insert Layer. Nie bó-, nie bójmy się tego, że nam znikło, bo to cały czas tu wszystko jest widoczne. Tak samo nasz warp cały czas tutaj działa, tylko zaznaczyliśmy sobie tę opcję, aby After Effects miał możliwość wklejania tutaj swojego efektu, więc klikamy sobie kontrol S dla, dla zapisania tego, co tu zrobiliśmy. No i teraz możemy sobie przejść do Aftera i zobaczyć, że nic tu się nie zmieniło. Ale teraz, kiedy sobie wrzucimy, e, naszą kompozycję z naszym efektem wizualnym, czyli tą, którą zrobiłem sobie osobno w taki sposób, by móc to fajnie edytować, możemy sobie nasz face zduplikować. Zduplikowaną warstwę dajmy sobie na dół i usuńmy sobie Mocha, ale upewnijmy się, że na pewno nie usuniemy tej z góry, bo to jest właśnie nasza najważniejsza. Wybierzmy sobie render, wybierzmy sobie tutaj opcję Insert Cutout i wybierzmy sobie opcję F O X. Widzimy, że nasz tatuaż został już dodany w taki sposób, że jest on na tej warstwie sam, a na górnej, na dolnej znaczy mamy teraz nasz obrazek, więc całą obróbkę kolorystyczną możemy sobie zrobić osobno na tych warstwach. Dzięki temu będziemy mogli tatuaż dopasować tak, aby jak najbardziej naturalnie wyglądał na naszej kompozycji. No i teraz jak sobie zapiszemy kontrol S i puścimy play, możemy zobaczyć, że ten tatuaż już tutaj siedzi. Ja zmienię sobie widok na quarter, aby już szybciej mi to się trochę renderowało.
No i możemy zobaczyć, że ten tatuaż na twarzy siedzi wraz z zachowaniem kształtu tego tatuażu. Widzimy, że na dole delikatnie mógłby się przesuwać to, co poprawiliśmy, ale ten tatuaż jest zagnieździony i co najważniejsze, nie jest płaski. No bo zobaczcie, teraz ten tatuaż wygląda w taki sposób, a jakbyśmy sobie wzięli zwykły osobno ten tatuaż i załóżmy go strakowali, dodali sobie opcję trzy D tutaj, dali sobie rotation i załóżmy, że go sobie obrócimy tak, aby on był tu dodany. No i widzicie, że można to zrobić, możemy to tutaj dodać, tylko to wygląda, że jest płaskie, a ten tatuaż wygląda, że nie jest płaski, on jest jakby zniekształcony zgodnie z tym, co mu pokazaliśmy w głębi. No ale widzimy też, że ten efekt trochę nam spłaszcza, bo on jest wpisywany w ten surface layer, który stworzyliśmy sobie w Mocha, aby pokazać gridowi tą perspektywę. No i teraz musimy to sobie odwrócić. Więc teraz w tej kompozycji możemy sobie zobaczyć, że chcemy, chcemy, aby to szło trochę bardziej w lewo, ok, i trochę było mniejsze i trochę do góry, więc tak. Zmniejszam to sobie trochę, daję to w lewą stronę i biorę skalę i poszerzam to w szerokości, dzięki, bo tam na dole, na dole w poprzednim kompozycji mam to ściśnięte, a jak teraz sobie to poszerzę, to będzie bardziej grube i poszerzone. No i widzimy, mamy nasz tatuaż dodany. Ja sobie go dodam jeszcze trochę bardziej do góry, czyli możemy sobie sterować jego pozycją w trakcie. No i mamy tutaj ładnie go dodanego. Na ten tatuaż możemy oczywiście sobie przynosić różne efekty, czyli na przykład tint możemy sobie wziąć i za pomocą niego dopasować go bardziej trochę do tonów skóry, do tego, co mamy na naszym ujęciu, tak aby to bardziej pasowało. Także możemy korzystać z wszystkich blend modes, czyli możemy sobie przerzucić na przykład overlay i dzięki temu mamy ten tatuaż przerzucony w taki sposób, czyli możemy sobie to sterować osobno. No i potem jak już dopieścimy te ujęcia albo nie mamy czasu, by dopieścić go łatwo, to możemy równie dobrze wrzucić sobie Adjustment Layer. Na Adjustment Layer przerzucić sobie opcję Lumetri Color. Kiedy dopasowaliśmy, zbliżyliśmy mniej więcej kolory do kolorów skóry, do tej samej przestrzeni koła, to luty działają tak, że zmieniają konkretne kolory, konkretne jakby banki kolorów w inne odcienie. I na przykład może być tak, że przerzucicie jakiś lut i on wam od razu złapie wasz tatuaż i skórę, dzięki temu bardziej je połączy i będą, będzie to wyglądało bardziej ze sobą, ze sobą zżyte, że to jest naturalny tatuaż. No i jak widzicie, Mogliśmy osiągnąć dzięki temu bardzo fajny ten efekt. No i widać, że ten tatuaż nie jest scalony i to będzie działało do wielu elementach, czyli będziecie mogli sobie dodać jakiś na przykład, nie wiem, efekt magiczny, na przykład sobie świecące oczy dodać do waszego nagrania z zachowaniem wypukłości, będziecie mogli sobie dać jakieś blizny na twarz za pomocą takiego trackingu, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś pytania. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!